Firma Daimler, producent Mercedesa, postanowiła sprzedać wszystkie swoje 80 salonów w Niemczech. To znaczy, że od teraz Daimler będzie produkował Mercedesy, ale bezpośrednio klientom ich sprzedawać nie będzie. Tym mają się zająć wyłącznie prywatni dealerzy. I nic by nie było w tym dziwnego, gdyby nie to, że trend na rynku jest zupełnie odwrotny. Na przykład firma Stellantis postanowiła, że Ople w ciągu najbliższych lat będą sprzedawane wyłącznie w modelu agenturalnym. To znaczy, że dealer samochodowy nie będzie już pracował na własny rachunek, tylko ceny będą ustalane przez producenta, a sprzedawca dostanie tylko prowizję. O takim samym modelu mówi również Volkswagen, a dla firm chińskich i Tesli taki model w ogóle nie istnieje, ponieważ oni w ogóle nie mają salonów. Tesla, podobnie jak kilka innych marek, jest sprzedawana wyłącznie przez internet. Dlaczego więc Daimler w osobie swojego prezesa zrobił zupełnie odwrotnie niż trend na rynku? Tego nie wiadomo, ale wiadomo, że jest to nie pierwsza dziwna decyzja prezesa Daimlera, pana Källeniusa. Wcześniej postanowił na przykład, że firma zostanie podzielona i w tej chwili Mercedesy osobowe i Mercedesy ciężarowe to są dwie różne firmy. Wtedy wszyscy się bardzo dziwili, dlaczego w ogóle taki podział robić, po co jedna firma większa jest zawsze mocniejsza na rynku niż dwie mniejsze. Jednak taka decyzja została podjęta i w tej chwili mamy dwie firmy. Później się okazało, że prawdopodobnie chodzi o to, żeby jedna firma nie musiała drugiej dokładać w momencie zawirowań na rynku, w momencie, kiedy na przykład Mercedesom osobowym będzie szło gorzej, będą mieli straty, a Mercedesy ciężarowe będą ciągle przynosiły zysk, to w takiej sytuacji, gdyby to była jedna firma, to ciężarowe musiałyby łożyć na osobowe albo odwrotnie, w zależności od trendu na rynku. Ale w momencie, kiedy mamy dwie firmy, to wtedy, gdy jedna słabuje, to wyciąga rękę do państwa i państwo niemieckie bardzo chętnie swojemu przemysłowi samochodowemu pomaga. Także wydaje się, że podział firmy o dziwo miał na celu bezpieczeństwo tej firmy i łatwiejsze uzyskanie finansów od państwa w przypadku jakiegoś potknięcia albo kryzysu. Drugą dziwną decyzją prezesa Daimlera była rezygnacja z produkcji samochodów Mercedes klasy A i B, czyli tych mniejszych Mercedesów z napędem na przednie koła. Te samochody są zbudowane na tak zwanej platformie MFA, po niemiecku Mercedes Front Antrieb, po polsku przedni napęd Mercedesa, ale tutaj w Niemczech mówiono, że MFA to tak naprawdę znaczy Mercedes für Arme, czyli Mercedes dla biedaków. I to by się zgadzało, prezes już nie chce produkować Mercedesów dla biedaków, tylko chce, żeby Mercedes pozostał marką luksusową i tylko luksusową. Ale tak czy owak rezygnacja z produkcji Mercedesów klasy A, które jakby nie patrzeć przynosiły zysk, wydawała się dziwna wtedy, dopiero później, parę lat później okazało się, o co chodzi. Chodzi o to, że Mercedesy klasy A przestają istnieć, za to mniejsze samochody produkowane przez Daimlera będą się nazywać Smart, ponieważ nowy Smart, nowy elektryczny Smart jest już zwykłym, normalnym, małym, nie za dużym samochodem, ale nie jest połówką samochodu i nie jest też kopią Mitsubishi albo kopią Renault Twingo, tak jak było wcześniej. Tak czy owak, podział firmy, bezpieczeństwo, małe Mercedesy stały się Smartami, ale sprzedawać wszystkie 80 salonów, rezygnując z prowizji, którą firma bezpośrednio na samochodach brała do własnej kieszeni i oddawanie tej prowizji komuś innemu, no to jest dyskusyjne. Tym bardziej, że Daimler powiedział jasno, te 80 salonów nie może być sprzedanych w jedne ręce, czyli nie może być jeden wielki dealer, który kupi wszystkie 80 salonów, albo ktoś założy firmę, która kupi 80 salonów i będzie w 80 salonach sprzedawać Mercedesy w Niemczech. Tak być nie może, tak mówi Daimler. Dlaczego w ogóle Daimler stawia takie ograniczenia? A więc wydaje się, że za tym stoi pewna obawa przed firmami chińskimi. No bo wyobraźmy sobie, Chińczycy chcą wejść na rynek europejski swoimi samochodami, nie tylko tymi popularnymi i tanimi, ale również luksusowymi, takie jak NIO na przykład. Więc mogłoby się okazać, że salony Mercedesa kupi firma chińska, przez pierwsze lata będzie sprzedawać tam Mercedesy, następnie do Mercedesów luksusowych dołoży swoje luksusowe samochody i w ten sposób przekona klientów, dotychczasowych klientów Mercedesa, że chińskie luksusy są również luksusowe i również fajne, i ludzie powoli będą się przesiadać z Mercedesów na luksusowe samochody chińskie. Cała ta sytuacja mogłaby bardzo, bardzo podkopać pozycję rynkową Mercedesa w swoim własnym kraju, tym bardziej, że te salony są położone w bardzo dobrych miejscach, na przykład salon firmowy Mercedesa, który również jest wystawiony do sprzedaży w Stuttgarcie, znajduje się obok fabryki Mercedesa, obok muzeum Mercedesa, do którego przyjeżdżają turyści. Także trudno sobie wyobrazić, że Chińczycy kupują salon Mercedesa obok muzeum Mercedesa i wystawiają tam swoje samochody. I mimo tak poważnego niebezpieczeństwa ze strony Chińczyków, prezes Daimlera jednak te salony chce sprzedać. Być może wytłumaczeniem jest liczba pracowników w tych salonach, bo jak podał Daimler, tych 80 Salonach pracuje około 8 tysięcy ludzi, czyli po 100 osób na salon. A 8 tysięcy ludzi to jest naprawdę bardzo dużo i naprawdę bardzo dużo Daimlera ci pracownicy kosztują. Tym bardziej, że prawdopodobnie są oni zatrudnieni, no prawie na pewno, zatrudnieni bezpośrednio w Daimlerze, czyli przez całe lata prosperity dorobili się wysokich pensji, bo duże firmy tutaj w Niemczech dużo płacą, a teraz w czasach kryzysu, w czasach inflacji, w czasach zawirowania na rynku samochodowym, tak dużo pracowników prawdopodobnie nie będzie potrzebne. Tym bardziej, że samochody stają się elektryczne, rzadziej jeżdżą na przeglądy, mniej tych przeglądów jest potrzeba, w związku z czym trzeba by ograniczyć liczbę pracowników. A jak tu ograniczyć liczbę pracowników, jeśli pracujący tam ludzie pracują od 10, 15 albo więcej lat i według prawa niemieckiego należy im się odszkodowanie w momencie, kiedy zostają zwolnieni. W ogóle jest trudno zwolnić takich ludzi, do tego trzeba wypłacić odszkodowania. Odszkodowania są naprawdę bardzo wysokie i prawdopodobnie Daimlerowi po prostu się nie opłaca tych odszkodowań wypłacać. Teoretycznie można by te płace obniżyć, ale obniżenie jest praktycznie niemożliwe, ponieważ pracownicy Daimlera są na taryfach ustalonych pomiędzy związkami zawodowymi a przedsiębiorstwem i taryf się też nie da obniżyć. Więc wygląda na to, że cała sprzedaż salonów ma związek z pracownikami, których jest za dużo i za dużo zarabiają, przez co powodują, że salony stają się mniej albo w ogóle nierentowne. Zresztą potwierdzałby to fakt, że Daimler ogłosił, że zatrudnienie ma być przez nowego nabywcę salonów zagwarantowane, ale może on obniżyć płace. Ta wypowiedź Daimlera potwierdza to, że chodzi o pracowników. I wygląda na to, że Daimler w ten sposób znalazł sposób na ograniczenie liczby pracowników, na obniżenie im płac albo w ogóle pozbycie się ich. Bo przecież pracowników z produkcji nie zwolni, tam są oni potrzebni, a salony, jak pokazuje przykład Tesli i innych firm, w tym chińskich, stają się powoli zbędne. Sprzedaż samochodów będzie w przyszłości, w ciągu najbliższych kilku lat, zupełnie inaczej wyglądała. Listek elf.